Legenda o Złotej Kaczce. Dawno temu żył sobie pewien biedny chłopiec o imieniu Lutek. Choć nie miał rodziny, był bardzo towarzyski, przez co wszyscy w Warszawie go znali i lubili. Dniami uczciwie zarabiał, naprawiając buty, wieczorami przesiadywał w karczmie. Bardzo lubił tam przychodzić, gdyż dzięki temu poznawał wiele wspaniałych historii i legend, które pozwalały mu przetrwać długie zimowe wieczory. Pewnego razu, gdy miał już wracać do swojego biednego domku, do karczmy wszedł nieznajomy starszy pan. Widząc młodego szewca, zawołał.
Chłopcze, wyglądasz na strasznie smutnego. Usiadłbyś ze mną na chwilkę? Chciałbym ci opowiedzieć pewną starą historię.
Zaciekawiony Lutek nie wahał się wcale i przez resztę wieczoru wsłuchiwał się w przepiękną opowieść nieznajomego. Ową historią była legenda o pewnej księżniczce, która z powodów tylko sobie znanych została zaklęta w złotą kaczkę. W tej postaci od dawien dawna mieszkała w lochach Zamku Ostrogskich w Warszawie i tylko nieliczni mogli ją zobaczyć. Temu, komu się to udało, złota kaczka dawała szansę na wielkie bogactwo. Po powrocie do domu chłopiec nie myślał już o niczym innym niż opowieść starca. W głębi serca wiedział, że złota kaczka istnieje naprawdę i szczerze wierzył, że to właśnie on mógłby zdobyć obiecane przez nią bogactwo. Następnego dnia, po zamknięciu warsztatu, wyruszył na poszukiwania. Po kilku godzinach przemierzania lochów zrezygnowany Lutek postanowił wrócić do domu. Nagle usłyszał jakiś hałas i bez zastanowienia poszedł w jego kierunku. Po chwili jego oczom ukazało się małe jeziorko, pośrodku którego dumnie pływała złota kaczka. Nie była to jednak zwykła kaczka, gdyż na jej głowie lśniła piękna korona.
Widząc zdumionego chłopca, przemówiła. Legenda, którą słyszałeś, jest prawdziwa. Od teraz możesz stać się bogatym człowiekiem. Przy wyjściu z lochów znajdziesz worek złotych monet. Masz jeden dzień, aby wydać je wszystkie. Pamiętaj jednak, aby z nikim się nie dzielić. Uradowany chłopiec szybko wybiegł na zewnątrz, gdzie czekało na niego upragnione bogactwo. Na drugi dzień nie poszedł do pracy, gdyż potrzebował jak najwięcej czasu, aby jak najlepiej wypełnić polecenie kaczki. Kupił przepiękne szaty oraz buty, zjadł najlepszy i najdroższy obiad w życiu, lecz w worku ciągle było parę monet. Spacerując warszawską ulicą, dostrzegł biednego i głodnego żebraka. Lutek bez zastanowienia obdarował nieznajomego resztą pieniędzy. Niestety złota kaczka była czujna. Rozgniewana zachowaniem chłopca, natychmiast odebrała mu całe zgromadzone tego dnia bogactwo i zniknęła na zawsze. Szewczyk, mimo tego, że znowu był biedny, czuł ogromną ulgę i radość. Dzięki temu wydarzeniu zrozumiał, że prawdziwe bogactwo to nie garść złotych monet, a dobre serce i życzliwi ludzie wokół. Koniec.